No i wszystkim cześć, moi widzowie. No i dzisiaj będziemy grać w Fortnite'a. No to zaczynamy. Możemy zagrać sobie zaraz Battle Royale, po, później P V P Boxa. No to... No już, moi widzowie, zaczynamy. Stawcie dużo obserwacji, subskrybujcie mój kanał, żeby mogłem zrobić swój pierwszy live na YouTube'a. Subskrybujcie mój kanał, stawcie łapki w górę, no to zaczynamy. Na Eminema się boję. Na jachtę też. No dobra, polecimy se. Na przykład polecimy sobie na Snoop Dogga. No, no. Później może. Polecimy sobie tutaj. Event będzie w piątek następny. Tylko jeden typek se leci i którego zaraz zabijemy i odpalamy koncert. Nie, nie wiem kogo. Ej, bo on też bez broni. Nie, on z bronią. No ja... Sorry. Naprawdę, moi widzowie, błagam was, przeproście mnie. Bo ona robbi gotowość. No bo ja naprawdę jeszcze raz tam polecimy. Bo ja nie miałem broni, myślałem, że on też nie ma. Ale nie rozumiem. No to dawaj, się gramy. Subskrybujcie mój kanał, bo mega i będziemy robić, jak będzie mój pierwszy live, to ten live będzie, wiecie na czym polegał? Na Fortnite. Będziemy na tym live'ie, jak będę mieć pięćdziesiąt łapek w górę, jak będę miał pięćdziesiąt subskrybujących na moim kanale, to będę mógł zrobić live'a.
Tak. To jeszcze musimy se... I na tym będziemy live, może polecimy na Snoop Dogga, jeśli jeszcze będzie. Jak go zabiorą, to będzie pech. No jak nie, to polecimy na Snoop Dogga lub na Eminema. Także snajpie. Lecimy znowu tam. Tam samo. Raz, dwa, trzy. Skok! Lecimy tam. Weźmiemy sobie od razu skrzynię i pójdziemy odpalić tego filma. Bierzemy i idziemy odpalić. O, już mamy chociaż broń jakąś. Już się takie nie powtórzy jak wtedy. Już takiego się nie powtórzy. Odpalamy. Uniwersal. Pobliżej pójdziemy. Trochę wam pokażę. No nie będę długo. Jak będzie ten. Aha, możecie się sami. No, dlaczego ja wam to pokażę? Jak mać, każdy ma chyba w tego Fortnite, może sobie zobaczyć. Głupie pytanie. Dobra, bierzemy zawsze. Tylko wylądujecie gdzieś, od razu bierzcie jaką po prostu obojętną broń, żeby chociaż była ta broń.
Zawsze. A później już, żeby kogoś strzelić, jak będzie ktoś się zaczepiać. A później już me, można myty, mityki brać, legendy, jak sobie będziecie chcieć. Nikt nie zmusza. Ulela. Tralala. Piszcie w komentarzach, czy u was padał śnieg. Bo u, bo u mnie tak. Jeśli będzie u mnie pierwszy tysiąc subskrybentów, to, to wiecie, co zrobię? E, nagram, jak będzie tysiąc subskrypcji, to chyba se wezmę, no chyba mogę se zrobić, mogę zrobić na YouTube'a, od razu powiem, wideo na godzinę, na godzinę. Zrobię dla was wideo na godzinę. Jak chcę tą skrzynię wziąć. Dobra, nieważne ta skrzynia. Chcę szukać typów. Mogliśmy chociaż, czekaj, Snoop Dogga jeszcze nie zabili. O, przed chwilą zabili tutaj. Chyba tak, Eminema, Kiki Kocie nie zabili. Szyb... Typ jakiś. On bez broni chyba. No wysiadaj! No co on, no ale on mnie denerwuje. No ja mu będę auto łamać, bo on mnie denerwuje. Już? Nie teraz, dzieciaku. Bo zaraz on się, mu auto się połamie, wybuchnie i będzie dead. No mówiłem. No siema. Nubie. Leżę na skby. No ale on, ale on miał bronię. O co chodzi mu? Bierzemy to. W sumie.
Dobra, możemy się wziąć ten pistolecik. Czekaj i zobaczę, jak ona był. A to? Dobra, to lepiej sobie bierzemy jego. Wypijmy se. I, i weźmiemy apteczkę. I be, no i możemy iść szukać typów. Pompę mamy. No to też pompa, dobra. Powinni chyba usunąć tą piłę. Powinni usunąć piłę, bo piła jest taka silna, dobra, silna, że każdego można zabić. I się mega cieszę. Chyba wy też się cieszycie, że dodali jetpacka. No moi widzowie, tak. Ulela! Mamy snupę. Bierzemy snajpę. Tutaj gdzieś był typ. Tak, gdzie on? No tutaj było napisane, że jakiś typ deadnął. Czekaj, widzieliście to? Gdzie to jest? Dobra. Mamy i zaraz musimy pójść i go zesnajp. Ja chcę go... Pff. Tak, dead? Leżę skibidi? A gdzie drugi skibidi? No ale on się boi. Ja nie lubię takich, że się biorą. Gdzie on? Dobra, że snajpy go. Nie, i dobra. Umie się nawet budować. Jo. Peł.
No jak? Dobra. Teraz zrobiłem coś złego, po prostu stałem na miejscu. Ja chodzę na takie treningi Fortnite'a, że mnie tam uczą i mój trener mówił, że wszystko mi trochę dobrze wychodzi. Już mi dzisiaj lepiej wychodziło z budowaniem boksa. I jeszcze mówił, że mój błąd to jest, że się po prostu stoję na miejscu i celuję. A ja muszę tak chodzić i celować i tak skakać. No dobra, to był mój błąd. Idziemy do lobby. No tak, moi widzowie. Mm, ulala. Kiedy on już się włączy? Nie mam pojęcia. No już się włączyło. Tak. Piszcie w komentarzach, kto kupił Nike. Kto, pił, ko, kto kupił Nike, piszcie w komentarzach. Dobra, zaraz zobaczymy na te Nike'usi. Ja mówię, dobre były. Gramy P V P Box. Na P V P Boxie grają same sporcuchy. Wiecie o tym? Dobra, moi widzowie. Już się nam... Już jesteśmy. Piszcie w komentarzach, czy chcecie live'a o Fortnite. To chyba ja część będę nagrywać mojego kanału Fortnite. Będzie zajmować mój kanał połowę. I jeszcze jakieś wideo będę nagrywać. Nie o Fortnite, o Brawl Starsie można. O Stumble Guysie.
Dam wam sekret. U mnie już stoi. Ja, wideo mój, ja już nagrałem wideo o Brawl Starsie. Nagrałem już je. No jeszcze muszę je tylko wystawić. Od razu powiem, że już mam wideo, będzie wystawione gdzieś jutro może być, albo za tydzień wystawione te wideo na YouTube. O Brawl Stars. Dobra, gramy. Gramy, gramy, gramy. No dawaj, szybko się budujemy. Dawajcie, tak, tak, z podsłuchy same. Mnie zaraz zabiją. Tak. Tak, edytujemy, szybko edytujemy. Pym. Dobra, postawimy tą ścianę znów. Tutaj. Gdzie jest jakiś typ? Oni wszyscy tam do góry łażą. No ja nie mogę. No, oni się boją. Jodet! Leżę na skby. Tak. Edytujemy ścianę. Szybko musimy zedytować. No, no ja! Ej, bo on mnie nie widział później. O lala, dobra. Ale jednego zabiliśmy. I mówię, grałem same z podsłuchy. Nie kłamię. Na T V P Boxie grają same z podsłuchy. I jednego zabiłem. Coś mi te treningi Fortnite'a dały. Dały coś mi. Jak mój trener zobaczy te wideo, to będzie dumny ze mnie. Będzie mega dumny. Że zrobiłem jednego z posłucha. Tak. Pym, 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 pym. Budujemy się, mamy zbudowane jesteśmy. Tak, robimy se drzwi. Tak. Szybko idziemy tutaj. Tak, tak, tak. Budujemy się. No i dostałem heada. Heada dostałem. Sześć osób zostało. Sześć osób.
Dobra. Ta bohaterka wygra. Niebieska. Niebieska bohaterka, będziemy kibicować. No ta bohaterka dosyć silna jest. Mocno. No i daj mu heada! Bohaterka dobrze! Ale bohaterka... Bo, bohaterka, mówiłam, że wygrasz. Cieszę się. Tak. Bu... Tak. No nie! Kurde. Dobra. Kibicujemy znów za bohaterkę. Ta bohaterka jest mocna. Oglądajcie moje wide-, moje wideo, wid-, moje filmiki do końca. No i bohaterka dedła. No bohaterka dedy. Tak zaczynamy. Dobra, zdążyliśmy. Tak. Tak mamy, dobra. Już ten boksik sobie zrobimy. Niech będzie im. Pył, pył, pył. Pył, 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 pył. No ty typie mały. No ty dinozaurze. No i ja nie mogę. Dobra, nagrywamy już ponad dwadzieścia jedną minutę.
Zaraz będziemy kończyć, jeszcze jedną rundę zagramy. T V P Boxa. No to będzie i będziemy kończyć. Ale ładne było. Tak zaczynamy. Fuk, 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 tralaluk, fuk, duk, malaruk, tuk, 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 tak, tuk, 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 tak, dobra, zedytowaliśmy ścianę, pem, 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 pem. Heda dostań! Heda dostań! Błagam! No i tak. Musimy, musimy to zrobić, moi widzowie. Jeszcze jedna runda i na pewno kończymy. Musimy chociaż jednego zabić. Ale to już na pewno będzie ostatnia runda. Dead. No to ostatni raz. Tak. Leży jeden z kibidy. Leży jeden z kibidi był. Był. No to subskrybujcie mój kanał, stawcie łapki w górę. Subskrybujcie mój kanał, żebym miałem tysiąc subskrybentów. No to nara!